Dzień dobry, panie Marku. Będzie pan na zebraniu wspólnoty? Tak? To do zobaczenia.
Panie Anielu.
Witam serdecznie na zebraniu wspólnoty mieszkaniowej. Składka na fundusz remontowy wzrośnie. Sprzeciw!
Jadźka, kto to jest ten młody? Nowy jakiś. Wprowadził się niedawno.
Głosujmy za przyjęciem absolutorium.
Panie Marku, zagłosuje pan?
Chce pan głosować na mnie? No niech pan podniesie rękę. O, dziękuję.
No to mamy remis.
Chciałem powiedzieć, że... Mm...
Wiem. A gdyby tak?
Naprawić tę budkę dla ptaków?
Odmalować ławkę.
I ogrodzenie.
Zajmie się pan tym po pracy.
Zgoda?
Nie zapominaj pan, dla kogo pan pracujesz.
To przecież dla wspólnoty. No.
O Boże.